Dzień dobry, nazywam się Karolina Nowakowska i jestem przewodniczącą Koła Naukowego Młodych Menedżerów, które działa w Akademii Handlowej Nauk Stosowanych w Radomiu. W ramach naszego koła powstał pomysł, aby wprowadzić cykl wywiadów pod tytułem Biznes wczoraj, dziś i jutro z naszymi lokalnymi radomskimi przedsiębiorcami. Na pierwszą rozmowę zaprosiłam Sandrę Skrzypczak, która jest właścicielką marki modowej BezAle i od 9 lat ubiera kobiety w charakter.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Pierwsze pytanie mam do Ciebie.
Tak.
Mianowicie, skąd pomysł na powstanie firmy i marki BezAle?
Tak naprawdę musiałabym się cofnąć do wczesnych lat dzieciństwa, ponieważ moja mama jest w branży już od ponad 30 lat, więc całe moje życie. Więc moda w moim życiu była obecna tak naprawdę od zawsze. Więc naturalną koleją rzeczy było to chyba, że <laughs> po prostu musiałam iść w ślady mamy.
Mhm.
I pamiętam dobrze, to było tak naprawdę 9 lat temu. Pewnego dnia podjęłam decyzję, że chciałabym zrobić coś dla siebie, ponieważ też wtedy miałam malutkie dziecko. Pracowałam wcześniej w korporacji i tak naprawdę miałam dość pracy dla kogoś w dużej firmie. No i chciałam mieć coś swojego i stworzyć coś razem z mamą. Akurat jeszcze w tamtym czasie prowadziłyśmy taki w Radomiu niewielki butik.
Mhm.
I wpadłam na genialny pomysł, ponieważ mama ma bardzo duże wyczucie stylu i miała bardzo dużo swoich klientek przez te całe 30 lat. Po prostu oznajmiłam jej w pewnym momencie, że zacznie projektować. Na początku było to stworzone tak naprawdę na potrzeby naszej marki butikowej.
Mhm.
Miało to być tylko kolekcja do naszego sklepu stacjonarnego. Jednak szybko okazało się, że naszymi modelami są zainteresowane inne osoby w innym mieście i tak właśnie trafiłyśmy do Warszawy, do pierwszego butiku, z którym zaczęłyśmy współpracować.
Czy to już było, w tym butiku już była nazwa BezAle, czy jeszcze nie?
Tak, nazwa była od początku i też pamiętam, fajna historia się z tym wiąże, ponieważ tak naprawdę BezAle dla mnie zawsze miało takie znaczenie w momencie, kiedy przychodziły do nas klientki, jak ja jeszcze byłam mała i pamiętam właśnie panie, które przeglądały się w lustrze i miały do siebie zawsze jakieś ale.
To już, okej. Mhm. Mhm.
Na zasadzie podoba mi się, ale jestem za gruba, za niska, zawsze było jakieś ale. I stwierdziłam, że nasza marka będzie właśnie bez żadnego ale, czyli tak naprawdę bez względu na okoliczności, na to, czy jesteśmy szczupłe, wysokie, czy niskie, tak? Ten styl ma, jeśli ktoś właśnie kocha ten styl, to będziemy dla wszystkich.
I będzie wszystkim pasować i będzie bez żadnego bez.
Dokładnie. Bez żadnego ale.
Poznaliśmy genezę nazwy, także bardzo fajnie.
<laughs>
Więc w tym momencie jak wyglądało prowadzenie firmy na początku? Rozwój, wchodzenie na rynek?
Powiem szczerze, no nie było to proste, ponieważ ja nie miałam większego doświadczenia w tym, w sumie to można powiedzieć żadnego, więc to była bardziej moja pasja. Zawsze interesowałam się marketingiem. W tamtym momencie zaczęłam się też interesować właśnie takim bardziej marketingiem internetowym.
Mhm.
To były początki tak naprawdę polskich marek, można powiedzieć, na rynku. Myślę, to był wtedy taki boom na polskie marki, więc też śledziłam prowadzenie fanpage'a, prawda, sposób, w jaki marki się komunikują. Uczyłam się tego tak naprawdę od podstaw.
Mhm.
No i jak widać jesteśmy, <laughs> więc myślę, że to w pewnym momencie zaczęło nabierać tempa i zaczęło być fajnie, tak? Ja się zaczęłam tym bawić. Oczywiście jeśli chodzi o prowadzenie firmy, no to to są też inne dziedziny, to jest nie tylko zabawa, ale to już kwestie, prawda, finanse i nie tylko, ale tak naprawdę no jest już okej, tak?
Oczywiście.
I tak naprawdę uczę się chyba cały czas czegoś nowego.
Rozumiem. Oczywiście i całe życie będziesz się jeszcze nadal uczyć, prawda?
Oj tak, <laughs> tak, zdecydowanie.
<laughs> A co było takiego najtrudniejszego na początku? Czy właśnie wybicie się, czy ewentualnie jakieś inne problemy techniczne na przykład?
Wiesz co, myślę, że tak naprawdę właśnie znaleźć sposób na to, żeby się pokazać.
Mhm.
Bo tak jak wspomniałam, był boom wtedy na polskie marki, było bardzo dużo wydarzeń modowych, na które jeździłyśmy, no to wiadomo, na to wszystko było potrzeba czasu. I też w ogóle ważną <laughs> kwestią, którą chciałabym wspomnieć, było to, że nie miałyśmy sklepu internetowego praktycznie przez pierwszych parę lat.
Mhm.
Więc tak naprawdę wszystkie wyjazdy nasze bezpośrednie do klientek, wszystkie spotkania podczas eventów modowych zaowocowały tym, że zbudowałyśmy sobie bazę klientek już tak naprawdę w całej Polsce.
Fajnie. Bardzo fajnie. <laughs> Okej. Więc jak obecnie wygląda prowadzenie biznesu właśnie z perspektywy lat i doświadczenia?
Znacznie łatwiej. Znacznie łatwiej na tyle, że wiem tak naprawdę, czego się spodziewać. Potrafimy przewidzieć pewne rzeczy.
Mhm.
Dużo rzeczy planujemy, chociaż tak naprawdę dużo rzeczy powstaje i dzieje się z wyczucia. Oczywiście no, są kwestie pewne bardziej oficjalne, tak, i tak dalej, które no, tutaj nie możemy sobie pozwolić na jakieś błędy większe. Natomiast cały czas robimy po swojemu. Nie idziemy zgodnie z trendami, nie robimy kolekcji sezonowych, co myślę, że też jest właśnie takim naszym plusem, ponieważ nasze ubrania powstają na bieżąco.
Mhm.
Mamy kilka modeli nowych tygodniowo i te rzeczy są krótkimi seriami tak naprawdę.
Mhm.
O ile model się może powtórzyć, tak tkanina już niekoniecznie. Więc po prostu działamy na zasadzie szybkich, szybkich kolekcji, co też jest dobre dla jednych klientek, które wstrzymują swoją decyzję o zakupie, no niekoniecznie, natomiast inne panie czekają faktycznie na te nasze nowości.
Tak. Mhm.
I myślę, że to jest taka recepta nasza, jeśli o to chodzi, żeby właśnie nie robić stricte kolekcji, bo z tego też tak naprawdę się wychodzi.
Mhm.
Klientki cały czas oczekują właśnie nowości i dzięki temu jesteśmy w stanie zareagować, tak, na potrzeby naszych klientek.
Rozumiem. Bardzo fajne podejście, bo to jest takie coś, co was wyróżnia tak naprawdę, unikatowość.
Tak.
Nie trzymacie się żadnych takich standardów, tylko jednak tutaj dla klientek już, że tak powiem, można też powiedzieć, że wiecie, co też wasze klientki lubią i też możecie iść w te trendy.
Zgadza się. Tak, u nas jest w kolekcji, mam bardzo silne DNA marki, jeśli o to chodzi, bo tak naprawdę stylem od 9 lat nie zmieniliśmy się w ogóle.
Mhm.
Więc jeśli powiedzmy klientka kupiła coś u nas 9 lat temu i kupi coś z bieżących rzeczy, zawsze to będzie do siebie pasować.
Mhm.
Mamy stały styl, nie zmieniamy się.
Świetnie.
Oczywiście troszeczkę eksperymentujemy, jeśli chodzi o kolory, bo tutaj też nam dużo <laughs> pań zarzucało, że gdzieś tam u nas jest bardzo ciemno i jakieś te kolory są dosyć mocno stonowane.
Pewnie. <laughs> Mhm.
Natomiast tak, na takie rzeczy się otwieramy, troszeczkę eksperymentujemy, ale cały czas jesteśmy my.
Tak, ale tu już jest taka różnica właśnie pomiędzy tym prowadzeniem biznesu na początku, że gdzieś tutaj uciekałyście w takie, że tak powiem, bezpieczne, można tak rzec, kolekcje, a w tym momencie już wchodzi u Was otwartość i też sugestie klientek bierzecie pod uwagę.
Tak, jak najbardziej. Jasne, zawsze.
Fajnie, to jest bardzo fajne. A jakie mamy plany na rozwój firmy Waszej? <laughs>
Ach, my jesteśmy w ciągłym rozwoju tak naprawdę, bo co roku dużo się dzieje i tak naprawdę miałyśmy kilka butików w Warszawie, teraz podjęłyśmy decyzję, znaczy na przestrzeni lat oczywiście, podjęłyśmy decyzję, że idziemy bardziej w sklep internetowy.
Mhm.
Mamy klientki tak naprawdę w całej Europie, więc to jest takie nasze główne źródło komunikacji z klientką, sklep internetowy. Jesteśmy bardzo elastyczne, więc tutaj jak najbardziej chcemy rozwinąć sklep, chcemy poszerzać horyzonty, co już też nam się udało nawiązać kontakty z butikami w Europie i nie tylko.
Mhm.
I to jest główny nasz kierunek rozwoju.
Rozumiem.
Ekspansja. <laughs>
A Wasz największy sukces dotychczas?
Największy sukces? Chyba samym sukcesem samym w sobie jest to, że jesteśmy. I pomimo tych ciężkich czasów, które ostatnio były, są niestety i mam nadzieję, że już niedługo się skończą, że przetrwałyśmy.
Mhm. Mhm.
No po drodze wiadomo, było wiele, wiele takich sytuacji, które gdzieś tam spowodowały to, że miałyśmy lekkie wątpliwości, czy prawda, przy tak dużej konkurencji, a szczególnie sieciówek, bo my jesteśmy bardziej slow fashion, czy uda nam się po prostu przetrwać, ale tak jak mówię, chyba najgorsze mamy za sobą, mamy wsparcie, mamy siebie, bo bardzo się cenimy wszystkie w firmie, wspólnie ją tworzymy.
Mhm.
Więc to jest chyba najważniejsze i sukcesem jest to, że jesteśmy i chcemy więcej.
Że jesteście. <laughs> To bardzo fajnie.
<laughs>
A jeżeli chodzi o te problemy, jak ewentualnie pandemia na Was wpłynęła, czy wpłynęła na Was w jakiś sposób?
O dziwo, nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, pandemia nas właśnie troszeczkę ukierunkowała.
Mhm.
Bo tak naprawdę w pierwszych dniach pandemii powstał nasz sklep internetowy.
Mhm.
Prób było sporo, działałyśmy w okrojonym składzie, więc tak naprawdę było ciężko to wszystko pogodzić. Natomiast tak, ruszył nasz sklep internetowy i myślę, że też takim przepisem na przetrwanie było to właśnie metoda tych krótkich serii.
Mhm.
Nie miałyśmy stanów magazynowych, zlecenia były szyte na bieżąco, więc tak naprawdę niewielkim nakładem nie miałyśmy stoków magazynowych, które gdzieś tam, prawda, musiałyśmy się szybko pozbyć. Realizowałyśmy zamówienia na bieżąco, więc też mogłyśmy operować bardziej, wiedziałyśmy odnośnie, prawda, kosztów, jakie mamy, na co sobie możemy pozwolić, co nam jest niezbędne, żeby przetrwać i po prostu w tym kierunku szłyśmy i się udało.
Mhm. Czyli po prostu dostosowałyście całą firmę do obecnej sytuacji na rynku.
Tak, zgadza się.
<laughs>
Jeszcze w międzyczasie tak zmieniłyśmy siedzibę, więc myślę, że to jest na wielki plus. Mamy swoje miejsce takie, jakie sobie zawsze wymarzyłyśmy, więc my od zawsze jesteśmy w Radomiu, <laughs> tak, i zawsze będziemy, to bez dwóch zdań.
Czyli już zostajecie u nas w Radomiu? <laughs> Od zawsze jesteście w Radomiu. Super. A czy ewentualnie to jest, my jesteśmy aktualnie w waszej pracowni, prawda? Tak?
Tak, tutaj jest pracownia, projektownia, showroom i biuro, tak naprawdę.
Mhm. Okej, czyli klientki też mogą przyjść, zobaczyć, pomacać, <laughs> sprawdzić.
Tak, jak najbardziej, zapraszamy serdecznie. <laughs>
Fajnie. No i ostatnie pytanie do Ciebie. Jaką radę dałabyś nam, młodym menedżerom, w ogóle na rozpoczęcie własnej firmy, na taki startup?
Oj, przede wszystkim pasja, bo bez tego, prawda, no wiele, wiele rzeczy chcemy, nie do wszystkiego się nadajemy i taka jest prawda.
Mhm.
Więc robić coś na siłę absolutnie nie, natomiast iść w kierunku tego, co lubimy robić. I to jest chyba największy sekret tego wszystkiego, bo no bez serca, czy po prostu dla typowego zysku, prawda, jakiegoś materialnego, no nie zawsze to jest w stanie się pogodzić. Na pewno jeśli wkładamy w to serce, jest to nasza pasja, to tak naprawdę jest nam łatwiej podążać za tym, realizować się i po prostu otwierać się na wszystkie możliwości.
Mhm.
Przede wszystkim nie poddawać się, bo nie jest łatwo, naprawdę nie jest łatwo, natomiast ciężka praca, nauka. To jest chyba cały, cały, cały sekret tego.
I dążenie do celu.
A jeszcze najważniejsze, być sobą, nie zmieniać się, i tak jakby jeśli tworzycie własną markę, Dodajcie wartości swoje, tak naprawdę.
<laughs> Być sobą.
Nie bądźcie kimś, kim nie jesteście, bo tak za marką jest człowiek, więc to jest bardzo kruchy temat i w momencie, kiedy jest autentyczność, jest przychylność ludzi wokół i wszystko jest tak jakby można powiedzieć łatwiejsze. Natomiast kiedy to jest nie do końca nasze, a próbujemy, żeby było, to nie przejdzie.
To nie przejdzie.
Klient wszystko zweryfikuje, <laughs> tak.
I wszystko wyjdzie z czasem.
I wszystko wyjdzie z czasem, dokładnie.
Oczywiście. Sandra, bardzo Ci dziękuję za wywiad, bardzo dziękuję za rozmowę i zapraszamy do śledzenia naszego Facebooka, YouTube'a i kolejne wywiady już niebawem.
Ja również bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Zapraszamy. <laughs> Dziękuję.